Jak już dobrze wiecie, nazywam się Mateusz Rogalewicz i od dziś to nie ja będę Was witał w Sportowym Kalejdoskopie. Moje obowiązki przejmie doskonale Wam znana Ania Zimoń.
Witam Was w Sportowym Kalejdoskopie. A w tym tygodniu Odra stawia na młodych, kolorowe rolowanie oraz test wytrzymałości. Z okazji Dnia Dziecka Odra Opole zorganizowała piknik dla najmłodszych. Nasi mimo upływających lat wciąż młodzi reporterzy również byli na tym wydarzeniu. Zapraszam na relację Darii Placek i Jakuba Trzaski.
Dzień Dziecka stał się doskonałym pretekstem, by odstresować piłkarzy Odry Opole. Dzień przed najważniejszym meczem sezonu klub zorganizował sportowy piknik dla maluchów, w którym wzięli udział także zawodnicy drugoligowej drużyny. Młodzi piłkarze mogli sprawdzić się w wielu konkurencjach, jednak najwięcej emocji wzbudził turniej rozgrywany na głównej płycie boiska.
Wrażenia niesamowite, ponieważ mogę zagrać po prostu na boisku Odry Opole. Mogę poznać jakby zawodników pierwszej drużyny.
Rozgrywki rozpoczęły mecze dzieci urodzonych w latach 2002-2003. Utworzono trzy drużyny, a ich trenerami zostali piłkarze Odry.
Na pewno nie jest łatwe zadanie mieć takich młodych adeptów pod swoją opieką, ale no, my tu skupiamy się bardziej na zabawie i tu przyszliśmy, żeby dopingować tych młodych chłopaków.
Fajne doświadczenie, nigdy nie miałem okazji współpracy z tak małymi dziećmi, ani w ogóle trenowania jakiejkolwiek drużyny, więc na pewno fajne doświadczenie i fajnie, że takie rzeczy się dzieją w Opolu i że klub angażuje się w takie działania, jak na przykład praca z młodzieżą i takie właśnie organizacja takich dni dziecka.
Zaraz po rywalizacji trampkarzy do walki ruszyli jeszcze młodsi adepci futbolu. Wszystkie mecze były tak samo zacięte, dochodziło w nich nawet do przepychanek. Najważniejsza była jednak dobra zabawa i radość ze zdobytych goli.
Strzeliłem 7 bramek. Mój kolega strzelił 2 bramki. No i wygraliśmy i przegraliśmy 10-2, 12-10.
Młodzi piłkarze spisywali się rewelacyjnie, dlatego emocji nie brakowało w żadnym z pojedynków. Oprócz graczy świetną pracę wykonali także trenerzy, których obecność mobilizowała zawodników do lepszej gry.
Mogłem się wykazać i mogli zobaczyć, jak gram. No i to mnie zmotywowało.
Piłkarze Odry chętnie włączyli się w organizację sobotniego wydarzenia. Warto bowiem wspierać takie inicjatywy, ponieważ to doskonała okazja, by dzieci zaprezentowały swoje umiejętności szerszej publiczności.
Myśmy się gdzieś tam za moich czasów jeszcze grali sami gdzieś na podwórkach, na placach, gdzieś tam przy szkole, na jakichś żwirach. No nie było tego tak jak teraz są jakieś tymbarki, są Coca-Cola i inne No szkoda, bo może gdzieś tam więcej by z mojego pokolenia piłkarzy grało teraz w reprezentacji czy w Ekstraklasie.
Na boisku pojawiło się wielu młodych zawodników, którzy w przyszłości mają szansę zaistnieć w świecie piłki nożnej.
Jest tutaj taki Wojtek na środku pomocy sobie gra i dobrze, dobrze gra, dobre uderzenie ma i myślę, że może coś z tego chłopaka kiedyś być.
Jak na razie jednak młodzi piłkarze podpatrują swoich idoli. Są nimi przede wszystkim gwiazdy światowego formatu.
Andres Iniesta, ponieważ podoba mi się jego styl gry, nie gra tak samemu, podaje te piłki.
Neymar, ponieważ lubię, jak się kiwa.
Cristiano Ronaldo, bo lubię go, lubię Real Madryt i dla mnie dobrze gra.
Oprócz wielkich piłkarzy wzorują się oni także na swoich starszych kolegach z klubu.
Wawrzyniak, no bo strzelił bramkę ze środka boiska do bramki.
Sebastian Deja, lubię go, gra moim zdaniem podobnie do Iniesty. I jeśli chodzi też o Odrę, to Copa mi się też podoba, Copik.
Organizacja pikniku stała na wysokim poziomie. Każdy znalazł coś dla siebie. Piłkarze spróbowali swoich sił w rolach szkoleniowców, dzięki czemu młodzi zawodnicy mogli się od nich wiele nauczyć. Piłkarze Odry nie myślą jednak jak na razie o pracy trenerskiej, bo wciąż lepiej czują się na murawie niż na ławce rezerwowej.
Ze stadionu Odry przenieśmy się na moment na opolskie ulice, na których zaroiło się ostatnio od miłośników rolek. Zobaczcie, jak wyglądało to naprawdę. Barwny korowód rolkarzy ponownie opanował ulice w naszym mieście. Wszystko za sprawą kolejnej edycji imprezy Night Skating Opole, w której wzięli udział zarówno dorośli, jak i dzieci.
Rolki to przede wszystkim fajna i zdrowa forma spędzania wolnego czasu, no, a dzisiaj, ponieważ lepiej jeździć w gronie, większym gronie osób niż samemu, prawda?
Trasa przejazdu była bardzo długa. Rolkarze wystartowali spod opolskiej Karolinki. Zatrzymali się na odpoczynek przy kubaturze, po czym przejechali przed ZWM i ruszyli w drogę powrotną. Organizatorzy zadbali o to, by podczas przejazdu każdy z uczestników czuł się bezpiecznie.
Policja zabezpiecza, robi swoje, aczkolwiek tutaj członkowie zespołu robią chyba tą najtrudniejszą robotę, zabezpieczają skrzyżowania, zabezpieczają przejścia dla pieszych, no, czuwają nad uczestnikami.
Kierowcy i piesi byli świadkami niecodziennego widoku, bowiem na opolskich drogach pojawiły się różne zwierzęta, zaczynając od pszczół, na tygrysach kończąc. Nie zabrakło też innych postaci, takich jak Shrek czy Czerwony Kapturek.
Taka była idea tej imprezy, tak, żeby się przebierać za jakieś postaci z bajek. No, a akurat taki strój był do wypożyczenia, nie chciałam za jakąś księżniczkę, żeby sukienka za bardzo nie przeszkadzała, bo nie wiedziałam, jak to będzie na tych rolkach.
Sport ten jest popularny nie tylko w Opolu. Rolkarze w krótkim czasie opanowali również inne polskie miasta, zarażając przechodniów pozytywną energią.
Zapoczątkowaliśmy w ogóle ideę night skatingu w 2010 roku we Wrocławiu. Wtedy odbyły się pierwsze takie imprezy w Polsce. W Opolu to jest moja w ogóle ulubiona impreza w Opolu, ponieważ jest fajne miasto, fajna atmosfera. No troszkę mniej uczestników, ale to nam nie przeszkadza.
Najmłodsi uczestnicy imprezy mieli okazję spróbować swoich sił w konkurencjach, które zostały przygotowane specjalnie dla nich. Organizatorzy bacznie przyglądali się rywalizacji, tak by nikt nie został wyrolowany. Dodatkowe pokazy i niespodzianki uświetniły ten ważny dla wielu osób wieczór.
Dzisiaj jest święto Dnia Dziecka.
Night skating został zorganizowany w wyjątkowy dzień. To nie przypadek, ponieważ każdy z nas, bez względu na wiek, ma w sobie coś z małego dziecka i zawsze znajdzie chwilę czasu na zabawę. Rolki to sport rekreacyjny, dlatego teraz czas na prawdziwy wycisk, czyli crossfit. Co kryje się pod tą nazwą, sprawdzała Daria Placek.
Bieg po kopercie, skoki na podest czy pompki. To tylko niektóre z zadań, z jakimi przyszło zmierzyć się uczestnikom zawodów CrossFit zorganizowanych we wtorkowe popołudnie na naszym uniwersytecie.
Są to ćwiczenia na siłę mięśni nóg, siłę mięśni rąk, ćwiczenia zwinnościowe, skocznościowe i z każdej grupy tych ćwiczeń tutaj mamy jakby bazę, tak? No, brzuch, ręce, obręcz barkową. No i teraz zależy kto. Jeżeli ktoś jest zwinny, no to tor przeszkód zwinnościowy zrobi bardzo szybko. Jeżeli ktoś ma bardzo dobre, silne mięśnie brzucha, to zrobi ćwiczenia na mięśnie brzucha. Także tutaj to jest indywidualność i stąd jest właśnie ta charakterystyka crossfitu, że tu każdy może się odnaleźć.
Zadania były wymagające i męczące, stanowiły szansę na sprawdzenie własnej sprawności fizycznej i wytrzymałości. Mimo że były to zawody, wyniki konkurentów nie dla wszystkich miały znaczenie, bowiem jak podkreślali uczestnicy, nie warto zawsze porównywać się z innymi.
Może nie tyle umiejętności, co po prostu psychika. Moim zdaniem tutaj tak najbardziej oddziaływała, bo pani prowadząca cały czas nam powtarzała, że nie mamy patrzeć na kogoś obok, który po prostu więcej tych powtórzeń zrobi w tym samym czasie co ja, tylko mamy po prostu ćwiczyć na swoje możliwości i to chyba jest takie, to jest chyba klucz do sukcesu moim zdaniem.
CrossFit stał się w ostatnich dniach bardzo popularną formą aktywności. Nie wszyscy jednak zdają sobie sprawę, co kryje się za tą modną nazwą.
Są to ćwiczenia ogólnorozwojowe, ogólne i tak powiem szczerze, że jeżeli ktoś jakby pracuje w szkole albo jest nauczycielem wychowania fizycznego, są to proste zasady ćwiczeń. Jest to obwód stacyjny i na bazie obwodu stacyjnego każda dyscyplina sportu prowadzi swoje treningi. Więc jakby tutaj jest to przeniesione od zarania, tylko się to inaczej nazywało. Trening ogólnorozwojowy, a teraz jest to modna nazwa crossfit.
Zasady wtorkowego turnieju były proste i klarowne.
Zasady są ogólne dla wszystkich. Najważniejszy jest czas wykonywanego ćwiczenia i liczba powtórzeń. Powtórzenia liczy się od początku do końca, muszą być wykonywane technicznie poprawnie. Niepoprawnie wykonane ćwiczenie jest nieliczone.
Wszystkie ćwiczenia oscylowały wokół podobnego poziomu trudności. Znalazło się jednak i takie, które sprawiło zawodnikom nieco kłopotów.
Chyba najtrudniejsze te wskoki na skrzynię z tego względu, że jakiś czas temu złamałam nogę i panicznie się boję właśnie takich podskoków. Stepery są w porządku, natomiast ten stopień no, trochę za wysoki dla mnie i to chyba takie największą trudność mi sprawiało.
Ostatnie zdecydowanie. Troszkę źle to rozplanowałem, dlatego skok na podest no niestety Był dla mnie najtrudniejszą konkurencją.
Jak na prawdziwych sportowców przystało, uczestnicy nie podeszli do zawodów bez przygotowania. Najlepszym treningiem wydaje się być udział w zajęciach crossfit odbywających się na naszym uniwersytecie w ramach kursu ogólnouczelnianego.
Mimo tego, że wcześniej znałyśmy ćwiczenia, nie przygotowywałam się z tego względu, że co tydzień uczestniczyłam w zajęciach crossfit i myślę, że taka cotygodniowe uczestnictwo tutaj w tych ćwiczeniach to właśnie dało takie największe przygotowanie do tych zawodów.
Crossfit jest rodzajem treningu siłowego, z którym zmierzyć może się każdy. Jak w innych dyscyplinach sportu, najważniejsze są zaangażowanie i radość przełamywania własnych słabości.
Dziś żegnam się z Wami, ale już teraz zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, a w nim m.in. relacja z meczu Gwiazdy Sportu kontra Kabareciarze. Do zobaczenia.